No, witam wszystkich poszukiwaczy na kolejnym filmiku. Z pierwszego dołka taki guziczek z koroną. Ładnie wygląda. Łóżko jest. No, widzimy się w następnym dołku. Kolejny dołek. I tym razem monetka, mała monetka. Jeden grosz polski z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego. Dobra, widzimy się przy następnym dołku. No, następny dołek i monetka. Jeszcze nie wiem, co to jest dokładnie. Jedna druga Silbergroschen. tysiąc osiemset czterdziesty dziewiąty. No, fajnie, fajnie. Dobra, widzimy się przy następnym dołku. No, następny dołek. Tym razem coś takiego. Tutaj ma takie zaczepy, takie haczyki. Nie wiem, od czego to jest. Ale widzimy się przy kolejnym dołku. No, kolejny dołek. Nie wiem, który to już jest, może z szósty, siódmy. No i tym razem monetka mamy tutaj. Chyba sreberko. Tak. czterdziesta ósma część talara. Z tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego. Ładniutki stan. Ładny, ładny. No to widzimy się przy następnym dołku. No i kolejny dołek. <laughs> I tym razem jedna druga Silbergroschen tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Z drugiej strony jest stan no zły. Nic nie widać. Ale spróbuję to jeszcze doczyścić. No i widzimy się przy kolejnym dołku. Następny dołek. Tym razem guzik. Już nie wiedziałem w sumie, czy kopać, bo strasznie skakał sygnał. Ale wykopałem, no i guziczek. Kalesoniak. No dobra, widzimy się przy następnym dołku. No witam się z wami przy kolejnym dołku. Teraz plomba. Piszę na niej nohorne. Tak, nohorne. Z jednej strony tylko jest. No i to tyle. Widzimy się już w następnym dołku.
Kolejny dołek. Tym razem taki guziczek duży. Zgnieciony niestety. Jakiś tutaj taki lekki zarys widać. Nie wiem, jakiegoś zdobienia. Łóżko jest. No ale szkoda, że zgięte. Dobra, widzimy się przy następnym dołku. Kolejny dołek. Od tamtego jakieś, nie wiem, może z dziesięć piętnaście metrów. No i moneta, chyba moneta. Tak. I to jest też coś z talarów. To jest dwadzieścia cztery einentalary z tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego. Ładne, ładne. Dzisiaj fajne poletko się trafiło. Niestety już jest zasiane, ale jeszcze nie wykiełkowało na dobre, więc nic nie niszczy się. No, więc myślę, że już w następnym tygodniu na pewno nie wejdę na te pole. Staram się jak najwięcej teraz chodzić, żeby jak najwięcej zbadać tego pola. Już od tego tutaj momentu przyszedłem tutaj jakieś, to jest może z dziesięć rzędów takich na dwa metry, jest jeden rząd mniej więcej. No, no to widzimy się przy następnym dołku. Kolejny dołek, znowu dziesięć piętnaście metrów od tamtego. I co teraz się trafiło? Monetka. czterdzieści osiem einentalaren z tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego. Ładny stan. O, widzimy się przy następnym dołku. No, kolejny dołek, znaczy no, dołek. Nie kopałem, tylko lekko nogą wziąłem. Rozsunąłem ziemię. No i taka łuska. Nie wiem, od czego to jest. Z niebieskim paskiem. Takie coś. Spłonka nie jest zbita. Więc zostawiam sobie, bo nie chcę tego. No, więc widzimy się przy następnym dołku. Następny dołek, mocny sygnał. Teraz sprawdzimy, co to jest. Dobra. Co to jest? Dobra, mam to już w ręce. I to jest jakiś kawałek ołowiu.
Ale jakieś coś dziwnego. Nie wiem, coś takiego. I tu jest tak jakby materiał, skóra. Nie wiem, jakiś materiał. Jest ciężkie. Ponacinane na całym. To już chyba miałem takie dwa, ale bez tego materiału w środku. No. No, widzimy się przy następnym dołku. Ten dołek. I tutaj widać o monetkę. dwadzieścia groszy P R L. Rok, już mówię, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. O. Widzimy się przy następnym dołku. O, następny dołeczek i tym razem ładniutki guziczek. No i malutki on jest strasznie. Takie ma słoneczko tutaj ponacinane jest całe. Łóżko ma. Jeszcze go nie wyczyściłem. Porządnie, ale ma też jakieś nacięcia z tyłu. Raczej bez napisów. Ale ładny guziczek, ładny. Dobra, widzimy się przy następnym. Witam wszystkich poszukiwaczy przy podsumowaniu. Niestety następnego dołka nie było, gdyż poszedłem zjeść obiad, a później już było za późno. Już jest ciemno. <clears throat> No i to jest wszystko z jednego pola. Z dwóch wypadów. Dnia soboty nie nagrywałem. Jakoś, nie wiem, nie miałem czasu za dużo. Wyskoczyłem tylko na chwilę na pole. No to tak, zacznijmy od takich słabszych rzeczy. Czyli to będzie kawałek guzika od kaleson. <clears throat> Jakaś zdobienie. To jakby, nie wiem, taka kierownica. W środku jest cały guzik od kaleson. Takie coś z zapinkami z tyłu. Taki znaczek, na którym jest orzeł i pod orłem jest komer napisany i gwiazdka. To było powyginane, ale starałem się jakoś wyprostować. Łuseczka z zbitą spłonką, nieczytelna. Trzy hmm, dolne części łuski. Wszystkie od dwunastki.
R W S, Nur, Nun, nie, Nürnberg. Druga jest taka sama. Trzecia jest Durlach. Też dwunastka. Dzisiejszy malutki guziczek. Duży guzik. Plomba. Ace kropka dir Stair. Tutaj jest dwójka. Albo S. Nie no, raczej dwójka. I czwórka rzymska. Następna plomba. Koneu B T B T T I N. Też jest dwa kreska jeden. To jest kula ołowiana. Jeden grosz. czterdziesty dziewiąty bodajże. Tak, czterdziesty dziewiąty. dwadzieścia groszy. czterdziesty ósmy. Dzisiejsza plomba. Już czytałem chyba. Cztery guziczki z tutaj z napisami. Nie będę ich czytał, bo są słabo czytelne. No, takie guziczki. Wszystkie płaskie są. Ten jest fajny, bo taki inny nodi od reszty. Świeci się. Ciężki nie jest, ołowiany to, to raczej nie jest. Nie wiem, ale ciekawy, ciekawy. Taki wisiorek z Matką Boską. Aluminiowy. Dzisiejszy guziczek z koroną. Z tyłu nic nie pisze. Uszko jest całe. No i zacznijmy od mon- do monetek. Już przejdźmy takich ważniejszych. To jest jedna druga Silbergroschen tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy. Jedna druga Silbergroschen tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć. dwadzieścia cztery Einentalaren tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy.
Jeden silver groszem, ale stan jest strasznie słabo czytelny. To jest chyba tysiąc osiemset dwadzieścia... dwadzieścia. Chyba dwadzieścia. Ostatnia jest nieczytelna. czterdziesta ósma część talara. tysiąc siedemset siedemdziesiąt osiem. czterdziesta ósma część talara. tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden. No i czterdziesta ósma część talara, tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden. Również. No to tak, dwa, cztery, sześć, siedem sreberek na jednym polu przez dziesięć przejść, czy dwanaście? Nie no, dziesięć przejść. W jedną i drugą to jest, są dwa przejścia. No to całkiem nieźle. No. Teraz już na te pole się nie będę wybierał, bo już jednak jest zasiane i nie chcę tam już niszczyć. Postaram się znaleźć jakieś inne. Może jeszcze jakieś będzie zaorane, nieposiane. A jak już nie znajdę, to postaram się znaleźć jakiś lasek, łąkę, coś w ten deseń. No, to do następnych materiałów. Do zobaczenia. Cześć.